Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Dzisiaj tak nietypowo odrobinkę, bo zaczynamy z Piotrem od researchu pola, na którym chcemy zrobić spotkanie weekendowe kolektorsów. E, mojej grupy, naszej grupy na Facebooku, tam w oddali Piotrek. E, w tej chwili wpadliśmy na łąkę, mm, zrobić taki research, sprawdzić, czy nie ma tutaj wypa- wysypanego Green Westu. Każdy z nas wykopał dziesięć dołków, Piotrek wraca właśnie. Co wyszło? No ja znalazłem monetkę Elizabeth drugiej z lat siedemdziesiątych, pięć pensów, ona jest u Piotrka. Potem dokopałem do tego jeszcze taki skobelek, e, jakąś dupkę od pocisku myśliwskiego, której nie pokazuję, i taki, wydaje mi się, że bardzo ładny guzik, pozłacany. Tutaj widzę jakieś skrzydełka, motyw skrzydełek. Czekajcie, spróbuję go powiększyć odrobinkę. O, w ten sposób może będziecie go lepiej widzieć. Ja oczywiście nie widzę na moim podrapanym wyświetlaczu, co nagrywam, trudno mi powiedzieć. Na pewno widzicie moje długie pazury, brudne pazury, bo farmer był z nami, pokazywałem mu, jak działa detektor i, no i nie zdążyłem założyć rękawiczek i zamaskować tych, tych takich niekorzystnych, niekorzystnych rzeczy. No ale przepraszam za, za wygląd moich dłoni. Wczoraj ciąłem drzewa, robiłem jakieś inne cuda i jeszcze nie miałem czasu ogarnąć się po nocce. Tak jak mówię, Piotrek wraca. Zaraz podjedziemy do farmera, pokażemy, co wyszło. Nagramy krótkiego live'a na grupę Collectors of History Tears na Facebooku. Pokażemy tą łąkę kolegom. No i cóż, no i przeniesiemy się w miejsce, gdzie możemy więcej pokopać, więcej niż dziesięć dziurek zakładane. No co jeszcze? Nad polem trochę niekorzystnie, linie wysokiego napięcia, dwie. Także, także niektóre wykrywacze będą miały problem, ale okolica piękna, trawka króciutka, ziemia w miarę miękka, da się kopać. No i tyle, tyle. Tyle, widzimy się na padokach. No kopiemy z Piotrkiem taki padoczek, niewielki, pośrodku wioski. Miejsce niezwykle obiecujące, ale powiem wam, jest tak twardo. No ja w tej chwili wyciągłem e, Silvera, żeby nie było, Silver Spring. Także jest grubo. Tutaj jeszcze pędrak siedzi w grudce ziemi, nie wiem, czy go widzicie. Tam się rusza, zakopuje, bo go wykopałem. Twardo, nie idzie szpadla wbić, a na domiar złego wszędzie mrówki. Cały padok jest jednym wielkim mrowiskiem. Ale zobaczymy. Zobaczymy, trzeba go, trzeba go sprawdzić, trzeba go przejść, wyjścia nie ma.
No już myślałem, że to będzie Romek, ale, ale to jednak tylko guziczek. Potrzaskany, tutaj łóżko oderwane. No szkoda. Pot i łzy, mówię wam, pot i łzy na tym padoku. Ale walczymy. Mi wyszedł następny pędrak. Piotrek woła, że ma Wiktorka albo George'a. A ja tym razem taka nakładka na guzik. Posrebrzana albo z brązu arsenowego. Ale ciągle bez monetki z tego padoka. Jak na życzenie. U mnie też Wiktorka. Nie, to George. Albo Wik... George. O Boże, nie wiem. Nie wiem, wy pewnie już widzicie. A ja jak się upewnię w domu po umyciu tej monetki, pokażę ją z informacją, czy znam rocznik. Rocznik tutaj gdzieś w dole powinien być. Ale w końcu jest monetka, milutka. Piotrek tutaj, wyprzedziłem go o rzut, rzut kamieniem, no ten, o długość nosa końskiego, bo na padoku jesteśmy. Wyprzedziłem go w pogoni o fan dnia i chyba usiadł mi fan dnia właśnie. Taki kopnięty, czekajcie, gdzie to jest, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie wiem, czy nagrywam to w jakimś stopniu ostro, zupełnie nic w wyświetlaczu nie widzę, ale powiem wam, jest mega fancik. O, tak, będzie lepiej go pewnie dla was widzieć. Kompletna chyba. Wpinka, spinka, broszka. Raczej broszka, bo to kuje. To kuje. Mega. Mega, bardzo się cieszę. Ojejku, czekajcie, bo ja nie wiem, co ja wam pokazuję. Holender. Zaraz. Nie wiem, czy pomniejszyłem, czy powiększyłem obrazek. No w każdym razie absolutnie nic nie widzę w tym wyświetlaczu. No. Ale fan, jak widzicie, wy, mam nadzieję, widzicie, w przeciwieństwie do mnie, jest obłędny. Nie jest to na pewno rzecz stara. Nie przypuszczam, żeby była z żółtego metalu, jest tylko tak pożółcona. Kamień też pewnie nie jest diamentem, ale, ale cieszy. Taki fajny fancik z padoka.
Jest, Robert. Haha, sreberko. Dwa lata.
A, u Piotrka Georżyk, piękny, srebrny. Tutaj dosłownie kawałeczek od, ode mnie.
Tak jest, dzisiaj dzień zrobiony.
No, jest dzień zrobiony. On taki wycieruszek odrobinkę, ale twarzyczkę widać.
Tak, ale widać, tu jest kawałek tego, widać i nawet jest ten, zaraz go doczytam.
No, ja myślę, że to sześć pensów powinno być tak po wielkości.
Zaraz go spróbujemy.
Fajnie. Ha, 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 u mnie takie. Takie, takie, takie mega, ale mega, nie? Na ryby można.
Tak, tutaj jest końcówka V S, ale strasznie.
Aha.
Strasznie zajechane. Z tyłu widać tarczy, kawałek górę jakąś.
Dobra. Trzeba się napić.
Ale jest zrobiony.
Jest, jest sreberko, jest jakaś ozdóbka, to już, już na tarczy.
Jest zrobiony. Tak jest.
No i teraz dla odmiany współczesne dwa pi. Znaczy nie takie współczesne, bo jeszcze Elżbieta druga z młodą główką mi się wydaje, że tutaj się kryje na rewersie czy też awersie. Daty odczytam w domu, mógłbym kogoś pozdrowić, ale niestety, wybaczcie, nie te oczy. Piotr gdzieś tam koło bramy trzasnął fartinga Wiktorii, a mi wyszło teraz takie coś. Ołowiany ciężarek, o. Nie wiem, czy to nie było od Jelcza, od gałki do kierunkowskazów. Żartuję oczywiście, ciężkie. No kawałek ołowiu, nie wiem, czemu mógł służyć. Jeszcze jedna monetka. No to jest takim dosyć poważnym destruktem, niewiele na niej widać. No ale po oczyszczeniu w domu może się uda ustalić, czym była. A tak fiksujemy dołki. A ciach, nie ma dołka. I słuchajcie, w dzisiejszym filmiku to tyle. Nieogolony strasznie jestem. Eee, było to, co było. Było potwornie gorąco. Jeszcze od tej pory od, odczuwam skutki tego przegrzania w tym słońcu. No pobawiliśmy się z Piotrem dosyć sympatycznie. Następnym razem zabierzemy kilofy, będzie łatwiej. Ja wam dziękuję pięknie za uwagę. A teraz jeszcze chrypię od klimatyzacji. Dziękuję pięknie za uwagę. Jeszcze wspomnę tylko, że na polu zelektryzowała mnie wiadomość od Andrzeja, że w moim rodzinnym Lubaniu chłopaki... Tutaj taka nalepka jest. Nie wiem, czy widzicie, o tutaj. Z tej właśnie grupy eksploracyjnej znaleźli niesamowity skarb, około dziewięćset brakteatów, braktetów, braktatów, nie wiem, jak to się wymawia fonetycznie. No mniejsza większość, no rzecz unikatowa w okolicy mojego rodzinnego Lubania, miasta, z którego pochodzi też mister Lony. No zaskakujące, bardzo fajne. Ja obejrzałem już yy, film z wykopania, z wykopania tego skarbu. No i jestem zażenowany poziomem komentarzy, no ale to Chyba taka doba, taki internet. Coś niesamowitego, do tej pory największe znalezisko Andrzej gdzieś wygrzebał w sieci. Liczyło sobie sześćset sztuk tego typu monet. Tym razem wyszło ich ponad dziewięćset, także no, rzecz, która oszałamia. Chciałbym tak znaleźć na padoku. Jutro zobaczymy, może jeszcze pokopię, może nie pokopię, zobaczymy, wszystko będzie zależało od samopoczucia i pogody. Wam dziękuję za uwagę. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, no i oczywiście niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.